To był pierwszy bieg, jeszcze tor był bardzo mocno polany i szczerze mówiąc te pola startowe również nie miałem jakiegoś super startu z tego pola drugiego, ale później czułem, że gdzieś tam jestem w stanie się rozpędzać po tej zewnętrznej, gdzie faktycznie no, no w pierwszym biegu to jest, to jest trochę dziwne. Patrzymy, jak się będzie tor zmieniał, a na pewno będzie się zmieniał i będziemy nadążać z ustawieniami za tym torem, to co będzie bardzo istotne.
No trzeba tak naprawdę próbować wszędzie rozpędzać ten motocykl, no bo jak nie będziemy próbować, to nie będziemy wiedzieli, <laughs> wiedzieli, gdzie jest ewentualnie ta szybsza ścieżka.
Drużyna z Lublina jest bardzo ciężka, bardzo mocna, ciężko tutaj o punkty. Ja daję z siebie sto procent i chcę zrobić jak najwięcej, żeby zdobywać punkty. Troszeczkę boli mnie ręka, myślę, że jest tylko obdarta. Chciałem się odbić od płotu, a odbiłem się od Fredki, który się tam nagle pojawił. No więc co tu dużo mówić. Ja uważam, że pojechał tutaj trochę bez głowy, widział, że dojeżdżam do płotu, ja go nie widziałem, kompletnie pojawił mi się znikąd. No i po prostu zdenerwowałem się, bo takie coś jest kurde niebezpieczne i mogło nam się coś stać.
Szukaliśmy dwa motocykle, wszystkie zębatki świata, dysze, zapłony, ale um, wszystko jakby nie było nadal odpowiednie na dzisiejszy wieczór. Wciągało mnie w łuki. E, potem nie mogliśmy znaleźć szybkości, jechało się lepiej, ale wolno i cały czas się mijaliśmy z jakimś e, może doborem silników też myślę i e, regulacją. Cały czas one były jakby nietrafne i te punkty były ciułane, ale na pewno nie na tyle, co, co bym chciał.
Dzisiaj był piękny tor i nie wiem, czy przez tą pogodę, czy po prostu tak naprawdę nic jakby się nie skupialiśmy, tak z G K M-em, bo to było trochę jakby wymagający tor, ale też jakby też mówiliśmy, że to niby dobre i wygraliśmy to spotkanie, ale dzisiaj na przykład no, myślę, że można było walczyć, ale na przykład w niektórych miejscach no to słońce nie pozwoliło, bo niby się spiekło i tak ciężko było jakby te, te linie znaleźć. A tak jak Bartek powiedział, tak, no czasami jest takie, że no ciężko cokolwiek co robisz i nie, nie masz tej prędkości po prostu.